Znajdujemy się w kamienicy Naujaka, Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie i tak naprawdę już w tej chwili rozpoczynamy działania związane z kamienicą pełną dźwięku. Jest to dzień obchodów Międzynarodowego Dnia Muzyki ustalonego przez UNESCO. Mieliśmy taką ideę, żeby na każdym piętrze, w wielu pomieszczeniach, w różnych dziwnych i ciekawych przestrzeniach nasi muzycy mogli zaistnieć, zagrać i znaleźć swoją przestrzeń sceniczną. Na przykład tutaj w części takiej chill-outowej mamy otwarte drzwi balkonowe, możemy wejść na balkon i posłuchać mu- muzyki Klika, ambientowego twórcy. Natomiast w windzie śpiewa między innymi Marta Andrzejczyk, przejedzie się pewnie też klarnecista Przemysław Mrozowski.
Dzisiaj Marta Andrzejczyk śpiewa z małymi instrumentami, bardzo podręcznymi i korzystnymi i bardzo potrzebnymi w domu. Na przykład śpiewam z akompaniując sobie na kieliszku. Tam mam różne zabawki mojej córki, mojej córce, które ukradłam i na których gram i śpiewam. Różne oczywiście piosenki poetyckie, ale przede wszystkim piosenki Marii Burniewicz. Kompozycje Marii Burniewicz do tekstów szlachetnych naszych wspaniałych polskich poetów.
W sali kameralnej wystąpi zespół jazzowo-bluesowy Maps, wystąpi też nasz olsztyński taki eksportowy zespół The Lollipops z muzyką progresywną.
Już niebawem w sali kameralnej, po raz pierwszy chyba właściwie, zagramy i to nie w wersji takiej kameralnej ani akustycznej, tylko w wersji normalnej, przy czym musieliśmy się trochę ściszyć, żeby tutaj nie było, że, że psujemy na przykład kamienicę. Póki co sobie chodzimy po całej kamienicy, rozglądamy się, słuchamy, a potem sami zagramy. Myślę, że atmosfera będzie dobra, bo nie spodziewałam się, że przyjdzie aż tak dużo osób.
Możemy usłyszeć Łukasza Jędrusa, który prowadzi swego rodzaju śpiewanki. Razem z nim przy użyciu śpiewnika możemy pośpiewać znane piosenki polskie. Na górze właśnie w składzie Przemysława Mrozowskiego będziemy mogli usłyszeć troszeczkę muzyki etnicznej w wykonaniu Adasia i Zosi również. Któż jeszcze jest z nami? Chór A T W,
Krótki koncert chóru Akademii Trzeciego Wieku, chóru De Novo. Zaprezentowałyśmy około pół godziny repertuar.
olsztyńska grupa smyczkowa Absolwent oraz uczestnicy Bitwy na Głosy.
Super atmosfera, bardzo fajny pomysł, ja lubię takie imprezy.